Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Przypominam o streamach w każdy poniedziałek i czwartek o godzinie osiemnastej, a link do Twitcha znajdzie się w opisie pod filmem. Zacznijmy od drobnych zmian klasowych, które pojawią się już w jutrzejszym resecie, które mają na celu głównie znerfić tak zwaną złotą kompozycję klas na wysokie klucze. Death Knighti specjalizacja na Holy otrzymają buffa do obrażeń ze skilla Epidemic o osiem procent oraz z Bursting Swords o dwanaście procent. Guardian Druidzi otrzymają nerfa do obrażeń z umiejętności Thrash oraz Raze w postaci osiem procent. Augmentation Evokerzy także otrzymają nerfy do Breath of Eons oraz Fate's Mirror. Hunterzy specjalizacji Marksmanship będą zadawać więcej obrażeń z Multishota o osiem procent, Explosive Shot o dziesięć procent, a Trickshot, który zwiększa damage Aimed Shota oraz Rapid Fire, dostanie także buffa do obrażeń z sześćdziesięciu pięciu procent na siedemdziesiąt procent. Dość spore nerfy otrzymają Fire Magowie, ponieważ takie umiejętności jak Flame Strike, Flame Punch, Conflagration, Meteor, Phoenix Flames oraz Living Bomb będą zadawać o dziesięć procent mniej obrażeń. To samo tyczy się także Frost Magów, gdzie Comet Storm będzie bił o sześć procent mniej, a Blizzard oraz Frozen Orb o osiem procent. Spore nerfy dla Holy Paladyna do leczenia, jak i do obrażeń. Umiejętność Light's Protection będzie redukował damage taken nie o szesnaście procent, a o dziesięć procent. Overflowing Light i jego Absorb Shield z Overheala zostaje zmniejszony z pięćdziesięciu do trzydziestu procent. Tear Deliverance, który zwiększa healing taken z Holy Light, Flash of Light oraz Holy Shock, zostaje zredukowany z dwudziestu pięciu do piętnastu procent. Blessing of Hammer będzie teraz zadawał dodatkowe obrażenia w postaci dwudziestu pięciu procent, a nie trzydziestu procent. Absorb z Fading Light zostanie zmniejszony z dziesięciu procent do trzech procent. Righteous Judgment będzie miał mniejszą szansę na aktywowanie Consecration, gdzie czysto matematycznie wcześniej konsekracja odpalała się co drugi Judgment, a teraz powinno się to robić co około trzy Judgmenty. A umiejętność Consecration generalnie będzie zadawała o dwadzieścia procent mniej obrażeń. Na domiar złego ogólne leczenie Holy Paladyna ze wszystkich umiejętności zostaje znerfione o pięć procent. Natomiast Paladyni specjalizacji Retribution się ucieszą, ponieważ Divine Storm będzie bił o osiem procent więcej, Wake of Ashes o dziesięć procent więcej, a Consecration o dwanaście procent. Jeżeli chodzi o Priesta, to Vampiric Embrace będzie odrobinkę mniej leczył pobliskiego gracza, a Sunline będzie redukował cooldown Vampiric Embrace'a nie o czterdzieści pięć sekund, a o trzydzieści. W specjalizacji Discipline umiejętność Atonement będzie leczyć odrobinkę więcej za wasz damage done. Specjalizacja Holy otrzyma fajnego buffa do Rhapsody, ponieważ staki będą się generować teraz co sekundę, a nie co dwie. Oraz obrażenia z umiejętności Holy Nova zostały również zwiększone z dziesięciu procent do dwudziestu procent za jeden stack. Dodatkowo przy dwudziestu stackach Rhapsody podświetli wam się Holy Nova, przypominając wam, żeby go użyć. Shadow Prieści dostaną nerfa do obrażeń z Vampiric Touch w postaci dwudziestu procent, a Shadow Word Pain oraz Shadowy Apparition w postaci piętnastu procent. Outlaw Rogue otrzyma buffa do obrażeń ze wszystkich umiejętności oraz do swoich autoataków w postaci pięciu procent. Warrior będzie bił więcej z Ravagera oraz Thunderous Roar o osiem procent, a specjalizacja Fury Skill Improved Whirlwind będzie zwiększał wasze kolejne single target umiejętności z pięćdziesięciu procent do pięćdziesięciu pięciu procent. I to tyle ze zmian klasowych. Pomniejszy patch dziesięć jeden siedem pod nazwą Fury Incarnate został zapowiedziany, że trafi on na serwery live już szóstego września, a film odnośnie omówienia tego patcha pojawi się na moim kanale bliżej terminu wypuszczenia tego patcha. Także zabrzmi jak retard, ale zostaw suba, żeby być na bieżąco z nowościami odnośnie WoWa. Jakiś czas temu mówiłem o nowych infernalowych mountach, które pojawią się w Trading Poście, a mianowicie chodzi o tę dwójkę. Znany już jest koszt tych infernali i już lepiej zacznijcie zbierać trading postowe pieniążki, ponieważ ich koszt będzie wynosił siedemset Traders Tender za jednego infernala. W patchu dziesięć jeden siedem gogle z inżynierii będzie można stransmogować na byle jaką klasę. Co ma na myśli to to, że jak wcześniej niektóre okulary były dla klasy noszące mailowe itemy albo plate'owe, tak od teraz te stare okularki nie będą miały rodzaju armoru na sobie i każda klasa będzie mogła użyć ich do transmogu. Kojarzycie twórcę pod nazwą tomkek, który zrobił odświeżony model Onyxii pod Dragon Riding? Otóż tomkek wraca z kolejnym odświeżonym modelem, lecz nie chodzi tym razem tu o mounta, a o kultowy armor set dla Paladyna. Naprawdę skala różnicy jest ogromna, a wykonanie tego na pewno wymagało sporo czasu i pracy. Ale efekt jest naprawdę oszałamiający i z chęcią bym zobaczył chociaż część starych, odświeżonych armorów setowych w grze, wypuszczonych specjalnie przez Blizzarda. Oczywiście ma on za sobą wiele innych prac, z którymi warto jest się zaznajomić, bo odwala on naprawdę kawał dobrej roboty, gdzie Blizzard powinien brać od niego lekcje. Dajcie znać, co sądzicie o tym odświeżonym modelu. Pamiętacie, jak na sześć tygodni przed patchem dziesięć siedem mieliśmy co tydzień timewalkowe eventy? Jest to tak zwany Turbulent Timeways, który został wykopany w plikach patcha dziesięć jeden siedem. Także będzie to świetna okazja na ubranie swoich postaci, aby przygotować się pod patch dziesięć kropka dwa. Nie wiadomo jednak jeszcze, kiedy dokładnie ruszy maraton timewalkowych dungeonów przygotowujących nasze postacie pod patch dziesięć dwa, ale gdybym miał zgadywać, to strzelałbym, że byłoby to gdzieś pod koniec września albo któregoś października, gdzieś tak mniej więcej w połowie. Przypominam wam także o możliwości odebrania praktycznie za darmo Battle Peta Silver Peak z Amazon Prime Gaming, a czas na jego odebranie macie do dwudziestego czwartego sierpnia. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie. Brawl P V P w tym tygodniu to Packed House, rozpocznie się także weekly event na World Questy, gdzie będziecie otrzymywać większą ilość reputacji oraz do odebrania będziecie mieli questa. Quest polega na zrobieniu dziesięciu World Questów i po jego ukończeniu do wyboru będziecie mieli badge'a, który podniesie wybraną przez was reputację na Dragon Isles. Darkmoon Faire potrwa jeszcze do soboty, a w najbliższy wtorek rozpocznie się event Kalimdor Cup, gdzie będą dostępne Dragon Ridingowe wyścigi w starszych krainach Azeroth, a dokładniej na Kalimdorze. Zagadajcie do Lorda Andestrasza Valdrakken po więcej informacji. Affixami w tym tygodniu będą Fortified, Afflicted oraz Raging. World Bossem w tym tygodniu będzie Bazual oraz The Zakali Elders w Zaralek Caverns. Jak się podobało, to zostaw suba, łapę do góry, komentarz dla statystyk, no i przypominam wam o swoich social mediach z opisu. Trzymajcie się, hej!